Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo gorąco!
Dobry wieczór Państwu.
Witamy w imieniu magazynu Press i redaktora naczelnego Andrzeja Skworza na pierwszej, bardzo wyjątkowej gali Grand Video Awards 2015.
Zanim coś zrobię, jak już wymyślę, jak to zrobić, to to robię.
Impulsem do założenia kanału było to, że po prostu chcieliśmy gdzieś publikować nasze rzeczy, chcieliśmy po prostu realizować nasze rzeczy.
Własne pomysły.
Po skończeniu tam szkoły teatralnej w Krakowie myśleliśmy, że musimy koniecznie coś zrobić filmowego. Mamy kilka serii, które chcemy zrealizować i YouTube był jakby idealną platformą do publikacji.
Nagroda wyjątkowa od widzów, od internautów wędruje do...
No, ja bym sobie 150 milionów na pająku sam nie nabił.
Pokazałem naturalne środowisko, natomiast filmy konkurencyjne no, były bardziej tak jakby starą szkołą filmową. Ja reprezentuję już bardziej tą szkołę YouTube'ową, to co rzeczywiście widzowie chcą tutaj oglądać.